Zabytkowa kopalnia węgla kamiennego Guido pretenduje do wyróżnienia znakiem dziedzictwa europejskiego. Otrzymała już rekomendację Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. O tym niezwykle prestiżowym wyróżnieniu porozmawiam dziś z moim gościem, a zaproszenie do studia Telewizji Zabrze przyjął pan Piotr Kunce, kierownik Międzynarodowego Centrum Badań Dziedzictwa Przemysłowego dla Turystyki. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
No, trzeba powiedzieć, że Guido pokonało bardzo długą drogę. Znalazło się w ścisłym finale tego konkursu. Proszę powiedzieć, panie kierowniku, jak wyglądały przygotowania do tego, by Guido znalazło się w absolutnej czołówce?
To była na pewno bardzo pasjonująca przygoda dla całego naszego zespołu. Rozpoczęła się, o ile pamiętam, w maju 2014 roku, kiedy wzięliśmy udział w takiej wstępnej naradzie z przedstawicielami Wydziału Kultury Urzędu Marszałkowskiego, a pracownicy tego urzędu byli z kolei po roboczym spotkaniu w Ministerstwie Kultury, gdzie zapadła decyzja o rozpoczęciu selekcji krajowej kandydatów do uzyskania tego właśnie wyróżnienia znaku dziedzictwa europejskiego. I zdecydowaliśmy w zespole właśnie w naradzie i we współpracy z Urzędem Marszałkowskim, że jednym z tych obiektów kandydujących będzie na pewno kopalnia Guido, ale też pomyśleliśmy oczywiście o innych obiektach na szlaku. Cały szlak zabytków techniki województwa śląskiego nie mógł niestety zostać wpisany, to jest zbyt skomplikowana sprawa, natomiast kilka obiektów z tego szlaku zdecydowaliśmy wpisać, czyli naszą kopalnię Guido jako takiego swoistego lidera tego całego przedsięwzięcia, a także zabytkową kopalnię Srebra i Tyskie Browarium. I wtedy też zaczęła się nasza bardzo intensywna praca nad pierwszym wnioskiem, pierwszym projektem, pierwszym zarysem wniosku, który musieliśmy dość szybko, bo o ile pamiętam, w ciągu 2 tygodni przesłać do ministerstwa, aby ministerstwo w tym pierwszym etapie tej preselekcji krajowej mogło zdecydować, które te kandydatury otrzymają zaproszenie do prac nad tą finalną, właściwą aplikacją. No i ta pierwsza preselekcja krajowa zakończyła się gdzieś tam w okolicach czerwca 2014 roku. Wtedy dowiedzieliśmy się, że konkurowaliśmy z 20 obiektami z całego kraju i tę pierwszą preselekcję przeszliśmy w gronie 4 obiektów. Dzisiaj już wiemy, kto to był. Byliśmy to my, czyli nasz wniosek tutaj z województwa śląskiego, z Zabrza. Były to cmentarze małopolskie z okresu I wojny światowej, była to również muzyka Fryderyka Chopina, taki obiekt, i był to również O ile pamiętam, było to Muzeum Jana Pawła II. I te cztery obiekty zostały zaproszone do dalszych prac i następnie pracowaliśmy nad tą już wersją finalną aplikacji. Wersja finalna, najpierw tworzyliśmy ją, każdy z tych naszych tutaj zabrzańskich trzech obiektów, to znaczy mam na myśli kopalnię Guido, kopalnię Srebra i Tyskie Browarium, każdy pisał swoją aplikację po to, aby wyeksponować to, co u niego ciekawe, to, co u niego cenne, a wszystko to, co pisaliśmy, miało się zmieścić pod szyldem Industrializacja na Górnym Śląsku. To był temat, który był wiodącym wątkiem tego, co chcieliśmy przekazać i tego, co chcieliśmy poddać pod ocenę tym właśnie ekspertom, którzy będą wniosek później oceniać. Więc każdy z nas jako reprezentant tego procesu industrializacji pracował nad wnioskiem, a potem, kiedy one były gotowe, próbowaliśmy konsultować dalej to, co opracowaliśmy z ekspertami z Ministerstwa Kultury, którzy byli dla nas tutaj bardzo otwarci i te konsultacje uważam za bardzo konstruktywne i bardzo ważne też dla dalszego biegu wydarzeń. Oczywiście cały czas wspierali nas sojusznicy, o których warto wspomnieć. Przede wszystkim profesor Ryszard Kaczmarek z Instytutu Badań Regionalnych Biblioteki Śląskiej w Katowicach, pracownicy Urzędu Marszałkowskiego, tutaj nasz zespół także zabrzański właśnie z kopalni Guido. Myślę, że wykonaliśmy solidną pracę na tyle, na ile mogliśmy. Wnioski przesłane później do ministerstwa podlegały jeszcze dalszym doprecyzowaniom. Panie miały różnego rodzaju uwagi, które staraliśmy się jak najbardziej wiernie nanieść, choć tutaj również pozwalaliśmy sobie na jakąś polemikę, na pewne dyskusje, ale myślę, że one były bardzo konstruktywne. No i całość zakończyła się dla nas nieco nieoczekiwanie taką rekomendacją, że te trzy nasze aplikacje, które złożyliśmy, czyli Kopalnia Guido, Kopalnia Srebra i Tyskie Browarium, polecono nam je skompilować, stworzyć jednak jedną wspólną, co było pewnym wyzwaniem. Komitet doradczy ministra i tenże komitet doradczy ostatecznie zarekomendował pani minister kultury dwa obiekty jako te, które mają reprezentować Polskę na szczeblu tej selekcji europejskiej. I był to nasz wniosek właśnie industrializacji górnośląskiej, reprezentowany między innymi przez kopalnię Guido oraz ten drugi, który uzyskał rekomendację, to Cmentarze Małopolskie.
No absolutnie na tym etapie należą się Państwu ogromne gratulacje. Myślę, że wszyscy mieszkańcy Zabrza, a nie tylko, nawet całego Śląska powinni mocno trzymać kciuki, by właśnie ta prestiżowa nagroda, to prestiżowe wyróżnienie trafiło do nas tutaj na Śląsk, między innymi do kopalni Guido. Panie Piotrze, ale chciałam jeszcze zapytać o taki inny aspekt. Przybliżmy samą ideę tego wyróżnienia, bo wyróżnienie jest przyznawane od kilku lat. Do tej pory tym znakiem europejskiego dziedzictwa może pochwalić się tylko i wyłącznie 20 obiektów. To niewiele.
Tak, to jest bardzo cenne pytanie, które Pani zadała, dlatego że właśnie znak dziedzictwa europejskiego, mimo że tak jak Pani słusznie podkreśla, to jest wyróżnienie bardzo prestiżowe, nadawane przez Radę Europejską, Jest jeszcze stosunkowo mało znany wobec na przykład takich renomowanych certyfikatów jak UNESCO, prawda, czy może inne tego typu przedsięwzięcia.
Ale można powiedzieć, że jest to taki odpowiednik, europejski odpowiednik UNESCO.
Natomiast dokładnie tak. To jest właśnie sposób na to, aby, wie pani, Unia Europejska jest pewnym tworem przede wszystkim geograficznym, politycznym, natomiast jesteśmy już chyba na tym etapie tych procesów integracyjnych, że zaczynamy sobie zadawać pytanie, czy Europa to jest też jakiś rodzaj wspólnych wartości, wspólnego dziedzictwa, czy jest coś takiego, co tutaj może nas też połączyć na płaszczyźnie takiej właśnie kulturowej. I myślę, że znak dziedzictwa jest sposobem na poszukiwanie tego, co wspólne, bo dzisiaj w tej Europie to też różnie na siebie patrzymy, prawda? My tutaj w Europie Środkowej czy Wschodniej, powiedzmy, mówiąc Europa, bardzo często jeszcze myślimy o Zachodzie. Ci, którzy mieszkają na południu, myśląc o Europie, często myślą na przykład Grecy, prawda, o północy, prawda? I tak dalej. Mamy takie różne rozbieżne spojrzenia, natomiast znak dziedzictwa europejskiego to ma być coś, co ma pozwolić zwłaszcza ludziom młodym, tak jest zapisane w zasadach przyznawania tego znaku, poznać dziedzictwo tego kontynentu, poznać pewien taki wspólny jego trzon i spróbować jakby zrozumieć i wyobrazić sobie, na czym polega Europa, nie w sensie geograficznym, nie w sensie politycznym, ale w sensie takiej wspólnoty pewnych wartości. Kto będzie decydował o tym, to są eksperci, których wybierze Rada Europy. My tego w tej chwili nie wiemy. Wiemy tylko tyle, że będą to eksperci niezależni w znaczeniu prawdopodobnie pracownicy uczelni, prawdopodobnie eksperci mający pewien dorobek w zakresie badania różnego rodzaju dziedzictwa.
Na tą decyzję będziemy musieli jeszcze poczekać co najmniej kilka miesięcy, bowiem rozstrzygnięcie konkursu planowane jest w ostatniej dekadzie roku.
Tak, tak. Tak było w poprzedniej selekcji. W roku 2014 ta ostateczna, oficjalna, publicznie znana informacja na temat przyznanych wyróżnień Znaku Dziedzictwa Europejskiego, które, jak wspomniałem, otrzymały w Polsce na przykład Konstytucja 3 Maja, Zabytkowa Stocznia Gdańska i Unia Lubelska. Ta informacja pojawiła się bodajże w połowie grudnia, czy w drugiej połowie grudnia, a więc bardzo późno. Być może w tym roku ekspertom pójdzie szybciej. Bardzo na to liczymy i chcielibyśmy jak najszybciej dowiedzieć się o losach naszego wniosku.
Drodzy Państwo, nam nie pozostaje nic innego, jak mocno trzymać kciuki za kopalnię Guido, za Zabrze. Ja bardzo serdecznie dziękuję Panu za przybycie do studia, za rozmowę. A Państwu dziękujemy za uwagę i żegnamy się. Do widzenia.
Do widzenia.